Cześć, to ja zmotowany wytrysk chomika, a właściwie pan Wojtek. Dziś powiemy w naszym programie o nadużyciach. Jednym najgorętszym towarem wśród dealerów są zozole. Pierdolone kloski rozprowadzają je gdzie choj się da. Raz widziałem, jak mój syn próbował je zajebać z Biedronki, ale wywaliłem go ze sklepu na ulicę, ponieważ gdyby on je kupił, nie byłoby nic dla mnie. Teraz ma przedstawienie klas trzecich podstawówki. Posłuchajcie, jak nauczyłem go jodłować.
Moherowe berety panują nad światem. Moherowe berety.
Tak, to prawda, próbowałem zakosić zozole z Biedronki, a potem mój stary mnie wyjebał na psi pysk, ale nie chciałem ich dla siebie. Kupiłem se psa i nazwałem go Lizos. Nazywa się tak, bo każdemu, kogo spotka, wylizuje dupsko, ale do rzeczy. Podczas naszego współżycia intymnego i zwyczajnego wydajemy sporo kasy, a zozole pozwalają przetrwać przez tydzień. Wiedziałeś o tym, wyliniały grobasie? A więc jeszcze dla wszystkich miłośników moich zdawnionych występów Zozole Rolls. Mały skorwiel myśli, że jak jest zoofilem, można mo wszystko, od tej choroby jego odbyt wygląda jak joda. Dlatego poprosiłem Caritas, który teraz przyjął pojebaną nazwę Slipknot, by go tego odoczył. Zaraz nasz wyliniały grobas przeprowadzi wywiad z księdzem Mariuszem, założycielem Caritaso. Fokor, ema to jak ksiądz Mariusz, chłopak księdza Rydzyka. Pomożemy twojemu synowi Wojtek, wjebiemy go do klatki z wygłodniałymi seksualnie słoniami i będzie git, zobaczysz, że się tego skurwysyn odoczy, a najlepiej by było, gdyby się odgryzł mofiota, a w dupę wsadził doniczkę, wtedy już by przestał być zofilowatym Żydem, a przy okazji to moja rodzina. Prawda, że ładne dzieciaczki, bo takie bozie to tylko dobra matka może kochać. No właśnie i tak kończymy nasz wyjebany w kosmos program i pamiętajcie, zła masy nie bierzcie zozoli, bo to rzecz zła.